Siema, tu Cheater.pl, a dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Tube Tycoon. I to jest też kolejny odcinek z Anti-Cheata, więc no cóż, co ja będę więcej biadolić. Lecimy z gierką, oczywiście wczytujemy grę. Drobne lagi. No. I jak widzicie, mamy tutaj 187 subskrypcji i 116 hajsu, 32 nagrane filmy i to jest ósmy dzień. No więc nagrajmy grę sobie. Sapera. Jeszcze raz sapera. Mamy ta, a nie mamy. Mamy zablokowane tagi. Może takiego vloga nagramy? I to się nam wszystko nagrywa, montuje i później publikuje. A my zbieramy chwałę, sławę i pieniądze. I mamy polecenie. I zła passa to, ale i tak jesteśmy na plusie z widzami. To jeszcze jednego sapera nagramy. Jak tylko dojdę do... Jak tylko będę miał możliwość w karierze zrobienia, już wam mówię, wzięcie tutaj o drugi i trzeci slot nagrywania, od razu to biorę. I też się staram od razu lecieć na Wielkiego Brata. Nie, na Bractwo W. Nie na Wielkiego Brata, na Bractwo W. Bo Bractwo W jest naprawdę mega. Ułatwia to bardzo rozgrywkę. No więc lecimy z kolejnymi filmami. I dokąd by się można ten próg dzisiaj? Może spróbujemy do 500 subskrypcji albo do 1000 nawet, jak nam się uda. Też materiał nie może być zbyt długi. No zła passa, trudno. Dawaj szybciej.
No, chyba gorzej troszeczkę. Chociaż nawet nieźle. No i koniec dziewiątego dnia. I lecimy. Teraz może vlogi będę nagrywał, żeby ten nabić nie wyświetlenia, tylko nabić zainteresowanie saperem i potem właśnie nagram sapera. A i tak na minusie z pieniędzmi nie będę, bo naprawdę vlogów się po prostu nie opłaca robić, chyba że właśnie się na zainteresowanie jakąś grą zbiera. No to wtedy tam można. Ale tak to nie polecam raczej. No. Kolejna zła passa. I mamy znowu 186, czyli tyle, ile mieliśmy na początku. Jesteśmy $1 do przodu. No to nawet się jakby nie jesteśmy na minusie w tych filmach. W tych normalnych. Nie w grach, tylko tutaj, o, jak mamy nagraj film. Zresztą wiecie, o co chodzi, po co ja wam to tłumaczę. O mrocznym kartoflu, naprawdę. Kto te tytuły wymyślał? Ja nie wiem, kto te tytuły wymyślał i nie chcę wiedzieć w sumie. No i jeszcze to jest taki normalny ten normalny tytuł o szybkim tygrysie. Bo tygrysy są szybkie. Ale no o niebieskim baobabie to nie widziałem. Znowu dolar do przodu. W sumie lepiej dolar do przodu niż dolar w plecy. I jeszcze nagramy. Jeszcze jeden dzień.
I potem wyjdziemy z saperem, kiedy już będzie to wysokie zainteresowanie. Ale bo właśnie ja zbieram te punkty doświadczenia. Jak właśnie będzie ten drugi i trzeci slot nagrywania, to będzie o tyle łatwiej, że jeżeli na pierwszą grę spadnie to zainteresowanie, będę mógł drugą nagrywać. Zła passa. No to... O, co tam przyszło? Kolejna zła passa. Dobra. Lecimy z tym saperem już. O ile można tu czekać. Ile można z samych vlogów żyć. I tutaj nam w ogóle już hajs trochę spadł, ale jak widzicie, saper zawsze na topie. Jeszcze jednego dawaj. Dawaj, dawaj, szybciej. No. I publikacja. Na razie to tam wolno idzie, ale tam można przyspieszyć. No i mamy 207 subskrypcji. I koniec 13 dnia. No i dobra, kariera teraz już możemy mieć drugi i trzeci slot nagrywania. Więc bierzemy i od razu z nową serią. Lecę z nową serią chyba od razu, ale jaką? Angry Penguins. No. Dobra, tanie. I dobra, dawaj na drugi slot nagrywania. A, chciałbym coś zobaczyć tutaj. Bym wziął tu i w górę mógłbym. A, bo to już jest koniec saper. Gram przez 11:01. Nie wiem, co to oznacza. Chyba przez 11 minut grana. W sumie 30 odcinków. Każda po... Nie no, nie wiem, możliwe, że to oznacza tyle, ile jakby to realnych minut. Ale mówię, nie wiem. Nie chcę was w błąd wprowadzić.
I w ogóle te gry tutaj wszystkie, jak właśnie to Angry Penguins, tam było, widziałem jeszcze, zaraz wam powiem, Floppy Bird, Cut the String, Picamon, tutaj mamy Subway 2033, Need for Sleep, The Signs, Grande Vehicle. No to wszystko są podróby jakby prawdziwych gier. Czyli jest właśnie ten Flappy Bird, Pikachu, nie Pikamon. Nie, Pokémon, nie Pikachu. Pokémon, ale byłem blisko, bo Pikachu też z Pokémonów. I co my tu mamy? A, jesteśmy dalej na plus. Ej, no to git. Właśnie to Angry Penguins to jest właśnie też podróba Angry Birds. No więc, no rozumiem, nie można ten, nic tam, prawa autorskie. No więc musieli zamienniki, te odpowiedniki. I właśnie jak już w poprzednim odcinku chyba też widzieliście, że się zatrzymuje na tych 301 wyświetleniach. No, polecenia plus 3 widzów. No, wracając. Się właśnie zatrzymuje na tych 301 wyświetleniach i później, nie tak, że już tak jest, tylko później jakby wraca do tej jakby postaci, do której ma wrócić. I ja nie wiem, dlaczego tak jest, więc wam nie powiem, skoro nie wiem. I teraz bitwa Angry Penguins czy Saper? Nie, no jasne, że Saper. Klasyka zawsze cieszy. Dobra, co ja tam jeszcze nagram jeszcze więcej gier. Musimy nabijać wyświetlenia, subskrypcje, prawda? Dawaj, dawaj, szybciej.
Damy jeszcze to Angry Penguins. Już 6 powiadomień z ty. Nie wiem, jakby to nazwać. Z YouTube'a nie, bo to YouTube nie jest. Nie wiem, 6 powiadomień z Tube Tycoon chyba. Czy ja chyba tak będzie najlepiej. 6 powiadomień z Tube Tycoon. I jeszcze coś przyjdzie, nie. Czyli tutaj mamy głównie zła passa i dobra passa, czy tam polecenie i zła passa. Tak dla konkretów. Więc właśnie ja miałem sobie to, a nie, jeszcze nie mogę bractwa za 3, za 4 punkty będę mógł bractwo W. No to nie pozostaje nic innego jak nabijać expa. O szybkim cukrze. Lepszego tytułu wymyśleć się już nie dało. Jak cukier może być szybki? Nie wiem, może ja się nie znam. Może tutaj chodzi o taką metaforyczną prędkość. Na przykład szybko wchodzi do organizmu. Albo nie wiem. Dobra. No. Dawaj, saper. I lecimy jeszcze z saperem. Teraz żadne powiadomienia nie idą. Dlaczego? Może teraz pójdą po tym filmie? Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję też, że to będą polubienia, a nie złe pasy. I nie, nic nie ma. Dzień. A koniec 17 dnia. No i no, mówiłem, że postaram się do 500 subskrypcji dzisiaj w grze. No i właśnie się zbliżamy do tych 500. Znaczy powiedziałem, że postaram się co najmniej do 500. Może do 1000, ale nie, do 1000 raczej nie damy rady. No do 500 już prędzej.
18 dzień. A ciekawe, ile on ma lat, że ten... Jakby... Ile ma lat ten, co tutaj nagrywa? Nie w sensie, że nie ja, tylko... A w sumie on nie ma 0 lat, bo to... Wow, już mam 650 widzów. No tak. On jakby jest tym botem, jakby my nim sterujemy. Jakby nie da się zobaczyć, ile on ma lat. Tak w żaden możliwy sposób. To jest takie trochę pytanie retoryczne. Ajajaj, to się tylko 3 filmy naraz. No a my zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Lecimy do tych 700 subskrypcji i będzie koniec. No i dawaj. O, jeszcze polecenie, no jak miło. Jak miło, ale jeszcze muszę zapisać grę, ale tak, żeby jeszcze nic nie zmarnować, to jeszcze jeden odcinek. Typowy Janusz. Nic się nie może zmarnować. No. I słuchajcie, właśnie. Właśnie będą się teraz pojawiały filmy. Wow, 125 widzów doszło. Będą się pojawiały właśnie filmy. Jakby to dwa filmy na dzień. Się postaram. Ale oczywiście minimum, wrzucam minimum jeden film tygodniowo, więc żeby mi też tutaj nikt nie pisał, że obiecałeś 2 filmy dziennie, a teraz nie wrzucasz do 2 filmów dziennie. No więc ja nie obiecałem, że będę wrzucał 2 filmy dziennie, tylko ja po prostu wrzucam 2 filmy dziennie, a minimum jest właśnie ten jeden film tygodniowo. Więc żeby mi nie było takich sytuacji, że właśnie piszą, że właśnie, no wiecie, może nie mogę się wysłowić. No, że piszecie w komentarzach właśnie te rzeczy tego typu, które właśnie przed chwilą wymieniłem. Dziękuję bardzo, 1000 widzów. No to dalej jeszcze jedna gra.
Więcej niż 1000, prawie 1500. Ale poleciało. Ale poleciało poleceń. Polecenie, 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 wow. 6 poleceń pod rząd, tak umiem jeszcze liczyć? 3, tak umiem. 3. Nie umiem liczyć, 7 pod rząd. No i dziękuję bardzo. A my się będziemy już powoli żegnać. A więc ja się z wami żegnam. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę. Jeżeli podobają ci się materiały, które tworzę i chcecie zobaczyć takich więcej, zostawcie tutaj łapkę w górę, a żeby nie przegapić następnych odcinków, zostawcie dzwoneczek, bo właśnie jak przed chwilą mówiłem, nie wiadomo, czy nie pojawią się właśnie przeszkody jakieś w nagrywaniu tych dwóch filmów dziennie. Ale dobra. Jeżeli właśnie masz jakieś uwagi do mnie lub chcesz po prostu zaproponować jakąś grę na następny odcinek, właśnie rzeczy w tym stylu, możesz to napisać w komentarzu. Więc właśnie ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia jutro. Tak. No, cześć.